Witajcie kochani na kolejnych zajęciach teatralnych ze mną. Dzisiaj zajmiemy się impostacją. Właśnie, co to jest impostacja? Otóż w najprostszym języku impostacja to jest prawidłowe postawienie naszego głosu, czyli nabycie takiej techniki, takiego warsztatu, który pomoże nam stać na scenie i mówić głośno, wyraźnie, tak żeby widz, który siedzi w 20 rzędzie albo i dalej, mógł nas usłyszeć i zrozumieć. Więc nie pokażę Wam oczywiście całego spektrum technik warsztatu, impostacji, ponieważ nie ma takiej możliwości w tak krótkim czasie i w jednorazowym filmiku. Natomiast pokażę Wam, jak prawidłowo oddychać, czym oddychać, co uruchamiać, żeby ten głos był pełniejszy i szlachetniejszy może nawet. Więc te w ogóle wszystkie ćwiczenia, które Wam pokazuję, one są takim wstępem technicznym do prawidłowego warsztatu. Żeby go rozwijać, musielibyśmy pójść o wiele kroków dalej, na co może kiedyś przyjdzie okazja, ale już na żywo. Więc no cóż, do dzieła. Jeżeli mogę Was prosić, to przygotujcie sobie jakieś ciężkie książki albo kilka książek, które pomogą nam uskutecznić nasze ćwiczenia. No to co? Do dzieła! <laughs> Żeby zacząć nasze ćwiczenia z impostacji, musimy mieć rozgrzane całe ciało. Wiem, że może to się wydawać dziwne, ale wszelkie ćwiczenia fizyczne pomagają nam rozgrzać cały instrument głosowy.
Całą naszą fabrykę, że tak powiem, oddechu. Więc zaczynamy od góry. Od góry, tak jak czasami na WF-ie bywa, przechodzimy od góry w dół. Najlepiej, jeżeli takie ćwiczenia będziemy wykonywać w większej przestrzeni i będziemy poruszać się jednocześnie. Ale jeżeli nie macie takiej możliwości, to podstawowa rozgrzewka, którą Wam teraz pokażę, wystarczy. Dla początkujących na pewno. Więc zacznij od ruchu okrężnego głowy. Najpierw w jedną stronę. O, tu mi światło coś przeszkadza. Potem w drugą. Oczywiście to powinniśmy wykonywać o wiele dłużej, ale chcę Wam w skrócie pokazać, jak to powinno wyglądać, tak? Teraz naciągnijmy sobie naszą szyję. Połóż jedną rękę. Pamiętaj jeszcze, właśnie, to jest bardzo ważne, żeby być wyprostowanym i głowę delikatnie opierać o ścianę. Wyobraźcie sobie, że delikatnie opieracie swoją głowę o ścianę i ciągnie nas taki sznureczek, który wyciąga nasze ciało. I teraz w tej pozycji właśnie naciągamy sobie i wyobraźmy sobie, że nasza ręka to jest taka ciężka cegła. I poczujcie, jak tutaj wszystko się pięknie rozciąga. Zawsze w takich ćwiczeniach, jak boli, to znaczy, że dobrze. <laughs> Bo wtedy nam wszystko pracuje. Teraz zmień rękę i stronę. Pamiętaj o ciągłym opieraniu się głową o ścianę. Dobrze. Teraz wykonajmy tak zwane półobroty naszej głowy, czyli tylko przód. Teraz tylko tył. Super. Fajnie Ci idzie. Bardzo dobrze. Teraz rozgrzejmy naszą mimikę twarzy, bo jednak oddech wyprowadzamy tutaj aparatem mowy i wszystko musi być rozluźnione, żeby ten głos miał przestrzeń. Czyli robimy dziwne miny. Jak najdziwniejsze, słuchajcie, nie wstydźcie się, mówiłem, miejcie do tego dystans. Jeżeli wykonujecie takie ćwiczenia sami w domu, <laughs> to już w ogóle nie ma się czego wstydzić. Słuchajcie, my te ćwiczenia wszystkie wykonywaliśmy na studiach, wykonuję je dzisiaj w teatrze.
Żeby być sprawnym aktorem, trzeba się czasami powygłupiać. Dobrze. I teraz ciekawostką jest to, kochani, że ciekawostką, podstawą nie możemy zaciskać żuchwy. Przy każdym ćwiczeniu, czy to, które Wam pokazywałem tutaj z rękami, musimy mieć zawsze luźną żuchwę, tak? A żeby rozluźnić żuchwę, musimy sobie ją też jej dopomóc. Mamy tutaj dwa takie punkty. Nie wiem, czy tu dobrze widać. Jak otworzymy sobie buzię, to tutaj mamy takie złącze, taką dziurkę przy uchu. U mnie jest akurat tu. Musicie ją znaleźć i jeżeli znajdziecie taką dziurkę, to musicie ją bardzo mocno nacisnąć. To jest bardzo nieprzyjemne uczucie. Może też boleć na początku. I kiedy znajdziecie taki punkt, rozmasujcie go delikatnie z lekko rozchyloną żuchwą. Aha, boli, boli. Oczywiście wykonuj to ćwiczenie przynajmniej minutę. Po takim rozmasowaniu musimy sobie pokłapać żuchwą. Naciskając cały czas na te łącze. Bardzo nieprzyjemne uczucie, ale uwierzcie mi, że to bardzo pomaga. Brrr, parsknij sobie, żeby rozluźnić to wszystko. Czujecie? Jest mała różnica. Oczywiście taką większą różnicę poczujecie za jakiś czas, kiedy będziecie regularnie ćwiczyć. Teraz powinniśmy przejść do rozgrzewki naszej twarzy, do naszego aparatu, czyli wszelkie... Tylko po prostu nie chcę tego powtarzać, bo mieliśmy to w zajęciach z dykcji, więc jakby sobie możecie to przełożyć, tak? Czyli najpierw była rozgrzewka głowy, teraz była żuchwa i teraz zajmijcie się w kolejności aparatem. Musimy przejść po prostu dalej. Kolejnym krokiem będą po prostu jak najzwyklejsze wymachy ramion, tak? Najpierw w przód, później w tył. Takie ćwiczenie wykonuj przynajmniej minutę. Dobrze. Teraz to samo robimy z barkami. Ruchami okrężnymi do przodu i później do tyłu. Świetnie. Nawet przy tym ćwiczeniu pamiętajcie, luźna żuchwa.
Dobrze. Następnym ćwiczeniem, które bym Wam polecał, to są po prostu zwykłe obroty krążenia bioder, tak? O, muszę w końcu wstać, żeby Wam to zaprezentować. Czyli mamy jak najzwyklejsze obroty. I to ćwiczenie również wykonuj przez minutę. Czyli wszelkie podskoki, wszelkie tutaj rozgrzewka kolan, stawów jak najbardziej jest zalecana. Po takiej rozgrzewce, wiem, że była krótka, ale już mi jest gorąco, bo jest bardzo ciepło na zewnątrz. Po takiej rozgrzewce przechodzimy do ćwiczeń oddechowych. Tak jak wspominałem, przejdziemy teraz do głosu, do oddychania, przepraszam, do prawidłowego oddychania. Nie wiem, czy wiecie, ale większość z nas oddycha klatką piersiową, czyli górą, a powinniśmy oddychać przeponą. Przepona to jest najbardziej naturalne oddychanie, bardziej zdrowe. Przeponą możemy kontrolować nasz głos. Oddech przeponą najbardziej przydaje się też w śpiewie, o czym powie Wam moja koleżanka Asia. Dlatego nie będę nad tym za dużo się skupiać, ale jeżeli chodzi o aktorów, to bardzo ważne jest spięcie przepony. Ale zanim przejdziemy do takich ćwiczeń przeponowych, najpierw sprowokujmy taką przeponę do oddechu. Czyli zobaczmy, gdzie ona na dobrą sprawę jest. Wziąłem sobie książkę i teraz słuchajcie. Połóżcie sobie najpierw, odłożę ją, połóżcie sobie najpierw jedną rękę na klatce piersiowej, a drugą <laughs> rękę połóżcie sobie tutaj, na nadbrzuszu. Widać? O! Widzicie? Po pandemii nie muszę specjalnie wypinać tego brzuszka, bo widać. I teraz zobaczcie, co ja robię. Starajcie się robić wszystko, żeby nie podnosić tej ręki klatką piersiową, tylko oddychać tak. Bo pokażę Wam, jaki jest najczęstszy błąd. Czyli większość ludzi oddycha tak. Widzicie? Podnosi mi się prawa ręka, a powinna się podnosić lewa. A jak powinno być poprawnie?
Tak było prawidłowo, więc tego chciałbym Was nauczyć. I to jest pierwsze ćwiczenie, które pomoże Wam sprowokować przeponę do ćwiczeń. Czyli kładziemy sobie jedną rękę na klatkę, drugą tutaj na brzuszek, na przeponę i staramy się oddychać jak najbardziej. Będzie Wam trudno, bo często będziecie oddychać tak i tak, i tak, i tak. Ale róbcie wszystko, żeby tak nie było. Super! Jeżeli nie wychodzi Ci za pierwszym razem, to nic. To żaden problem. Po prostu przez całe życie oddychałeś źle i teraz pierwszy raz prowokujesz swój organizm do czegoś nowego. Ale żeby sobie jeszcze bardziej pomóc, użyj książki. Połóż się na ziemi, na podłodze, na jakimś kawałku wolnej przestrzeni i połóż sobie książkę właśnie na brzuszku i staraj się ją wypychać swoim brzuchem i powoli oddychać, tak? Czyli jest... Dlaczego powinieneś położyć się na podłodze? Wtedy bardziej wyczujesz swoją przeponę, bardziej sprowokujesz do podnoszenia ciężaru tej książki. Nie bez powodu wziąłem książkę Grotowskiego, skoro już są zajęcia teatralne. Jest mi bardzo niezręcznie nie móc z Wami prowadzić tych warsztatów na żywo, bo bym poprawił Wasze błędy, bardziej bym Was zmobilizował, ale mam nadzieję, że to wszystko, o czym teraz mówię, przyda Wam się do dalszej pracy. To są bardzo proste rzeczy na początek, ale te proste rzeczy mają bardzo duże znaczenie i przełożą się na dalsze efekty Waszej pracy. A nuż właśnie może spotkamy się w przyszłości i będę mógł Wam takie warsztaty zapewnić na żywo. Więc pamiętajcie, na początek ćwiczenia z rękami, książka, kładziemy się na podłodze i wypychamy nasz brzuszek. Co jest jeszcze bardzo ważne w takim ćwiczeniu do impostacji, żeby wykonywać ćwiczenia, które też sprowokują mięsień naszego brzucha. Czyli bardzo częstym ćwiczeniem jest może pokażę tak? Widzicie, jak mi pracuje przepona? Takimi ćwiczeniami też możecie ją sprowokować. Co jest też bardzo ważne, nabierając powietrza, musimy pamiętać, że nasz brzuch, nasza dolna część ciała to jest taki balon, który powinien się napełniać nie tylko z przodu, ale mamy tutaj też z tyłu takie tak zwane boczki, chlebki. Moja pani profesor zawsze mówiła na to takie chlebki, bochenki.
I nabierając powietrza, starajmy się napełnić cały brzuch. Wyobraźmy sobie, słuchajcie, wyobraźnia w takich warsztatach potrafi zdziałać cuda. Więc wyobraźmy sobie, zamknijmy oczy, że nasz brzuch to jest wielki balon i nabierajmy to powietrze do całej przestrzeni. No, tu jest bardzo dobry balon. <laughs> No słuchajcie, no nie mogę wam pokazać więcej, a chciałbym podzielić się z wami swoją wiedzą, jaką mam, a mam jej jeszcze bardzo sporo, ale zacznijcie od tych małych, podstawowych rzeczy. Pamiętajcie, najpierw rozgrzewka całego ciała, rozgrzewka twarzy. Pamiętajcie o żuchwie, o luźnej żuchwie, o nabieraniu powietrza, o naszym ciele jako balon i o tym, gdzie jest nasza przepona i żeby tą przeponę mobilizować, żeby nią oddychać nie górą, tylko tutaj dołem. A wtedy będzie o wiele, o wiele lepiej, no i zdrowiej. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia na kolejnym wykładzie.